Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej o grzechu. Dzisiaj o jednym z trzech skutków grzechu, takich najbardziej ogólnych kategorii, o których możemy powiedzieć, kiedy rozmawiamy o skutkach grzechu, mianowicie o lęku. Księga Rodzaju, 3 rozdział, 10 werset. Adam mówi do Boga: usłyszałem Twój szelest w ogrodzie i zląkłem się, gdyż jestem nagi, dlatego skryłem się. No, tu jest kontekst wstydu. O tym wstydzie myślę, że powiem troszkę więcej, znaczy, no powiem oddzielnie po prostu. Natomiast lęk jest czymś bardzo ludzkim. Lęk jest czym? Lęk jest przewidywaniem zła. Lęk jest przewidywaniem zła. Lęk jest takim działaniem wyobraźni, które podpowiada nam, że wydarzy się coś niekorzystnego dla nas, coś, czego nie chcemy, coś, co sprawi, że nasza sytuacja się pogorszy, że coś nas będzie boleć, że będziemy się musieli wstydzić, że nie wiem, że no ostatecznie nawet może i śmierć. Zwróćcie uwagę, taka najprostszy lęk, no to jak, nie wiem, przechodzimy przez jezdnię, no to boimy się tych nadjeżdżających samochodów. Skądinąd to pokazuje, że lęk jakby nie jest czymś nieuzasadnionym, no bardzo często jest uzasadniony. Po prostu jesteśmy krusi, jesteśmy słabi, widzimy ludzi, którzy cierpią wokół nas, czy słyszymy o tym, że tacy ludzie są. No i wydaje się to całkiem rozsądne, że zastanawiamy się nad samymi sobą i stwierdzamy, że coś podobnego się może i nam przytrafić. Niektórzy ludzie ze względu na lęki wszelkie hamują, nie wiem, mamy Putina, który dziś się boi. Nie wiem, czego on się co prawda dzisiaj boi, no ale jakiś tam chorób się boi, siedzi na wyciągnięcie 50 rąk, tak? Z nikim się nie spotyka. Są różne fobie społeczne, są fobie w ogóle różne jakieś tam. Tych wszystkich lęków różnorodnych, które mogą nas dotknąć w życiu, jest bardzo wiele. Kiedyś tam patrzyłem na te wszystkie lęki jakieś tam przed pająkami, przed tym, przed siamtym, przed owantym. No są to też takie lęki, powiedzmy, które wiemy o tym, że są nieracjonalne, tak? No, ostatecznie co mi ćma może zrobić, albo co mi może pająk zrobić, no nic, jakby rozsądnie nic, ale moja wyobraźnia po prostu jest na tyle, nie wiem, jakoś sprofilowana, że jednak właśnie tego zwierzątka czy tego owadu jest w stanie, no nie wiem, no jakoś tak silnie to jest wpisane w nas, że się po prostu właśnie boimy, że przewidujemy tą przyszłość na tyle przerażającą, że jakby mimo, że nie ma się to nic wspólnego z rzeczywistością, to i tak to na nas wpływa.
W tym sensie lęk jest też zniewoleniem, zwróćcie uwagę. Lęk operuje często w oparciu o jakiś sposób postrzegania świata. To, co gdzieś tam też mówiłem w którymś z odcinków o Afryce, że śmierć jest, czy była takim przekleństwem, który gdzieś rzucał cień na całą egzystencję człowieka, że ludzie do dzisiaj w takich właśnie rdzennych religiach przede wszystkim się boją przekleństwa, wszystko odczytują jako dobry omen, zły omen. Ta rzeczywistość duchowa jakby jest taką rzeczywistością lęku. To znaczy, że no, jesteśmy uciskani, jesteśmy słabi, jesteśmy śmiertelni, jesteśmy podatni na przekleństwa i w zasadzie co tu robić? No nie za dużo jest, znaczy można tam jakieś próbować odczyniać to wszystko, ale generalnie jest to bardzo silny taki ładunek właśnie lęku, takiej emocji, która wiąże człowieka po prostu. No i chciałbym chyba może też powiedzieć o tym, że te wszystkie trzy, czyli wstyd, lęk i wina, że te skutki grzechu kontrolują nasze życie w bardzo silny sposób. Niezależnie od tego, jak racjonalni wydaje nam się, że jesteśmy, to po prostu no nie da się tego jakby nie doświadczać, nie da się tego w jakiś sposób, możemy to próbować wyprzeć, ale wypieranie też nie jest zdrowe z definicji rzeczywistości. Więc generalnie właśnie z tymi trzema skutkami grzechu musimy się mierzyć. Na tym polega bycie człowiekiem. I Ewangelia na wszystkie z tych trzech odpowiada. Dzisiaj się może na tym skupiać nie będę. Natomiast chciałem po prostu powiedzieć, że nie da się usunąć lęku. Znaczy to po prostu jest w nas. I myślę sobie, że oczywiście no, są ludzie bardziej odważni, mniej odważni, są ludzie, którzy coś potrafią wyjaśnić, są ludzie, którzy z czymś tam podejmują walkę, są ludzie, którzy po prostu bezradnie się poddają. Natomiast to po prostu jest część naszego życia. I na szczęście, a propos właśnie, też jest to ciekawe, że Bóg mówi nie bój się do swojego ludu. Nie wiem ile tam, 10 czy nawet nie wiem, czy nie set razy w Biblii. Nie lękajcie się, nie bój się, ja jestem z tobą, ja jestem przy tobie.
W jakimś sensie to Boże nie bój się jest sednem. Czy w tym sensie, że no, oczywiście albo w nie wierzymy, albo w nie nie wierzymy. Natomiast to Boże nie bój się oznacza po prostu tyle, że ja kontroluję przyszłość, Ty jesteś po mojej stronie, Ty poddałeś swoje życie mi, więc się nie bój. Myślę sobie, że każdy z nas takie doświadczenie gdzieś przeżył w swoim życiu, że się bał, ale przyszedł ktoś, o kim jesteśmy przekonani, że się zna, że umie, że potrafi, że przeprowadzi i ta ulga, i to poczucie bezpieczeństwa, i to takie poczucie trochę, no, mi się kojarzy z takim dzieciakiem, który po prostu łapie starszego, czy tatę, czy mamę, czy tam wujka, dziadka, babcię za rękę i wie, że już wszystko jest dobrze. I mogą iść dalej i przechodzą. Panie Boże, dziękuję Ci bardzo za to, że Ty jesteś odpowiedzią na nasze lęki. Daj nam Tobie ufać, daj nam też doświadczać tego, że Ty przeprowadzasz. Nawet w takich trudnych chwilach, Panie, kiedy właśnie cały świat wokół może gdzieś upada, niszczeje. Daj nam to poczucie, że kiedy jesteśmy z Tobą, to po prostu to jesteśmy bezpieczni. I Panie, prowadź nas tym i zachowuj i strzeż, doprowadzaj przez swoje oblicze zawsze. Z Bogiem i do zobaczenia.